Połowa wakacji już za nami. Jednak nie wszystkie dzieci wyjechały z Sieradza. Dlatego Urząd Miasta finansuje pobyt na koloniach dzieciom z niezamożnych rodzin. Stowarzyszenie na rzecz Inicjatyw Obywatelskich Pro Futuro stara się, by kolonie nie były tylko czasem leniuchowania.
Uczą się, żeby ten czas tak spędzać racjonalnie, żeby wykorzystywać. Uczą się tego, że przez zabawę, przez wypoczynek też można się uczyć i poznawać nowe rzeczy.
Dzieci odwiedziły Komendę Powiatową Policji w Sieradzu.
Przede wszystkim zapoznanie się z pracą policji, z naszym wyposażeniem, ale również takie wskazówki do postępowania zgodnego z prawem.
Kolonistom pobrano odciski palców, mogły zajrzeć do radiowozu i przyjrzeć się policyjnym psom. Okazało się, że po takiej wizycie nawet dziewczynki chciałyby zostać policjantkami.
Bardzo bym chciała.
Dlaczego? Co jest takiego w tym zawodzie?
No, tam można patrzeć, co robią inni ludzie. Najbardziej bym chciała być z psami.
Wielkie wrażenie na dzieciach zrobiła wizyta w areszcie.
Słucham Państwa. Proszę bardzo.
Chcemy coś zjeść! Nikt nie chce! Nie wypuszczać nas!
Normalnie zwiedzanie jest cudowne, a więzienie nie jest już takie najlepsze.
Kolejną atrakcją była wizyta w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sieradzu. Dzieci przymierzały strażackie ubrania i hełmy, podziwiały wozy bojowe. Dowiedziały się też, jakim sprzętem posługują się strażacy podczas akcji.
Przez to, że dzieci były na policji, były w straży pożarnej, nabierają jakby zaufania do munduru i myślę, że ten kontakt taki z policją w takiej formie właśnie wycieczki, zabawy też zaowocuje w przyszłości, kiedy będą dzieci być może w takiej sytuacji, że będą potrzebowały pomocy.
Takie sytuacje zdarzają się codziennie i dzieci powinny wiedzieć, jak zachować się, gdy na przykład w domu wybuchnie pożar. No i będzie o czym opowiadać kolegom po powrocie do szkoły.